Ikoniczne momenty.
Ale najpierw zrobisz porządek na pulpicie.
Dzisiaj wracają ikoniczne momenty, które ostatnio wzbudziły sporo pozytywnych chyba emocji w sekcji
Ja miałem lepszy pomysł na intro.
Nie, nie, miałeś wulgarny pomysł na intro.
komentarzy. Adrian wyczaił ten nasz format i doszedł do wniosku, że musi zorganizować drugą część, tak, swoją część, swoją wersję.
Swoją wersję. Dzięki, Adrian.
Podesłał mi przykłady, jest ich tak jak ostatnio szesnaście.
Gdzie na?
No co? Co chcesz powiedzieć mądrego, no?
Nie, ja... Dobra, powiedz, no, powiedz.
No powiedz, nie, no powiedz, nie no.
Nie, powiedz, powiedz. Ja chciałem do lajków przejść po prostu.
To ty powiedz.
Ja chciałem prosić wszystkich tych, którzy mają, mają aktualnie bałagan na pulpicie, żeby zostawili łapkę w górę.
Przejdź, przejdźcie do lajków. A ja bym chciał prosić wszystkich Konradów, żeby zostawili lajka.
Ale ja nie mam y, tutaj nie, nie bałaganu.
Stosunkowo czysto. Jest stosunkowo czysto.
Nie, nie bałaganu, nie mam nie bałaganu.
Jest stosunkowo czysto, ale jeden rząd ikon jest e, taki trochę bałaganiarski, powiedziałbym.
Ja bym to inaczej posegregował.
No bo to są... Ale bo to nie jest posegregowane, to jest, to jest domyślna segregacja.
No, też bym tak. Ja bym to wszystko do jednego foldera wsadził. Hmm. Także nie wiem, jak u was to wygląda, ale...
E, przypominamy o wszystkich linkach w opisie, tam bonus od sponsora naszego kanału, czyli właśnie od Fortuny. Trwa weekend i jest sporo meczów rozgrywanych.
Majowy weekend. Nie, nie byle jaki.
Weekend majowy, ale on dotyczy tylko nas, Polaków.
Co to znaczy? Aha, no tak, no.
No, prawda.
Znaczy może nie tylko, ale, ale myślimy przez pryzmat tego.
Na świecie jest weekend ogólnie, no.
No to przechodzimy w takim razie do naszej planszy i tutaj klasycznie proszę Was o wskazywanie swoich odpowiedzi.
Czekaj, co to było?
trzydzieści sekund.
Rok i drużyna.
Rok i drużyny.
No to ja mam już. To znaczy, czy kto zaczyna?
No to zacznij, jak już masz.
No, możesz. No.
Um, no oczywiście będzie to dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli A, B, C, C cztery, Lucas Moura strzelający bramkę w półfinale z Ajaxem.
Tak. Brawo. To jest ten właśnie moment. Ten
Moment.
Oj, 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 oj.
to jest ten właśnie moment.
Oj, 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 oj.
Bardzo proszę.
Hmm.
Tottenham Ajax dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Kurde, trochę tu jest rzeczy, ale... A, żeby się jakieś... Dobra, no to niech już będzie.
No.
D jeden Liverpool Barca dwa tysiące dziewiętnaście.
Liverpool Barcelona dwa tysiące dziewiętnaście, dokładnie. Chcesz to opisać?
Nie.
Trent Alexander-Arnold. E, D cztery tam na dole. Mario Balotelli strzelający gola z Niemcami, dwa tysiące dwunasty rok.
A. Ale jaki mecz? Włochy?
No.
Powiedz, że Włochy.
Włochy, Niemcy, no tak, no.
No tak.
Proszę.
<laughs> Wiesz, Mario Balotelli, no to dla Włoch tylko mógł strzelić gola.
Brawo. No, a może, a może nie, a może dla kogoś innego.
<laughs> Ojej.
Kurde, oczywiście nie wziąłem okularów. No ale dobra. E, niech będzie... To był sezon... Dobra.
Spróbuję. B jeden to jest Juventus Sampdoria, chyba też dwa tysiące dziewiętnaście.
Tak, Juventus Sampdoria dwa tysiące dziewiętnaście. E, słynny gol Cristiano Ronaldo główką.
Tak, wyskoczył na niesamowitą wysokość.
No, on wciąż leci.
Tak. I to, że mu nic się nie stało z kolanem wtedy, na którą spadł, w sensie na nogę. No nie wiem.
Mi się wydaje, że przed tym meczem rozmawiał z Mariuszem Maxem Kolan- Kolanko.
Eee,
Który relacjonował dla was wiadomości ze Stanów Zjednoczonych, kiedy Liverpool odpadł z United.
w którym roku teraz... Zaczynają się schody już z tymi, z latami, wiecie? To jest problem. Zaczynają się schody z rocznikami. Aj, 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 aj. Tam jest...
Koniec?
Roberto Carlos A jeden, strzelający gola reprezentacji Francji w dwa tysiące pierwszym roku?
Nie.
Okej.
Dobra, to tak. A trzy
No.
to jest Bayern kontra Augsburg i
No.
czterdziesty pierwszy gol.
to był dwudziesty pierwszy.
Tak.
Brawo, czterdziesty pierwszy. No ja mam tutaj, dobra. Um, A dwa, David Beckham, dostający czerwoną kartkę z Argentyną w dziewięćdziesiątym ósmym.
Mhm. No. Tak. No. Jest to odpowiedź poprawna.
Uuu.
Pamiętne wierzgnięcie w Diego Simeone.
Biedny.
A kurde, rozkminiałem, co to jest za mecz. E, dobra. Mm, nie będę wiedział na bank roku, ale pobawmy się. B trzy to będzie ciężkie do zgadnięcia, jeżeli chodzi o rok, ale to jest na pewno Lyon kontra Barca.
No.
Coupet interweniujący szczupakiem, nabijający poprzeczkę i to jest rok, ojej, dwa tysiące trzy.
Nie.
C dwa. Kurde, tylko to było, to było na jesień, tylko to było którego, jesienią którego roku? No Mesut strzelający gola z Łudogorczem w Lidze Mistrzów.
Mhm.
A, chyba piętnaście, dwa tysiące piętnaście.
Mm-mm.
Kurde.
To ja ukradnę.
No.
C dwa, Arsenal Ludogorec szesnaście.
Tak.
Jest.
<laughs> No, Adam?
Leo Messi po porażce w Copa America, ale nie powiem który rok, bo nie pamiętam. Sadio Mane tu też nie pamiętam roku, Zlatan nie pamiętam roku. Hmm. Ramos, dwa tysiące czternasty rok po wygranej z Atletico.
Tak.
Jest.
Brawo.
Ale który rok? Tak?
Powiedział, dwa tysiące czternasty.
Aha, okej. Nie słyszałem. Przepraszam. Dobra, ale ja pamiętam, kiedy Argentyna przegrała w finale, tylko ona chyba dwa razy przegrała.
Ramos, dwa tysiące czternasty, ale który?
Ale dobra, mam skojarzenie z jednym z momentów mojego życia. dwa tysiące piętnaście Argentyna-Chile B dwa.
Argentyna, Chile. Eee, mówisz?
piętnaście.
dwa tysiące piętnaście, B dwa, tak?
No, okej.
Nie, nie.
To jest później.
Dobra, Zlatan w którym roku? dwa tysiące dwunasty. Zlatan Ibrahimowicz strzelający gola przeciwko Anglii. Przewrotką.
Eee, przewrotka, który rok?
dwa tysiące dwunasty?
Eee, Szwecja, Anglia dwa tysiące dwunasty. Brawo.
Tak jest.
Zlatan Ibrahimowicz.
Ja potrzebuję na chwilę, chyba że możecie zrobić zooma na tego Messiego po prawej stronie, bo ja nie widzę, co tam jest.
Tejo, Messi, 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 Messi.
To są bramki Messiego.
pięć goli.
Uuu, a wynik tam jest jaki?
siedem jeden.
siedem jeden.
O kurde, z kim to było?
Dwa gole Tejo.
Nie pamiętam. Dobra. Mm. No to ja jeszcze raz powiem tego Messiego. Messi, Argentyna, Chile, a to jest siedemnasty rok.
Nie.
To jest później cały czas. Mi się wydaje, że to jest porażka w Copa jakoś e, to musiało być.
A, dobra, już wiem.
Koniec?
Porażka w Copa. Przecież to dopiero odpowiedział.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Nie, tak to powinno wyglądać.
<laughs> Sorry. Co?
Z kim oni tylko prze-, przegrali wtedy? Nie, Chile było wcześniej. Porażka z Brazylią w dwa tysiące dwudziestym roku? Czyli, yy, B dwa?
Eee, nie.
Dobra. Wydaje mi się, że był taki okres, że Copa America zamiast, była, zamiast tam przerwa, że nie było przerwy i było rok po roku i było w piętnastym przegrali i w szesnastym, więc to jest Chile, Argentyna szesnasty.
Tak, brawo.
Okej. Okay. Derby C trzy. Mm. Rui Costa i Marco Materazzi. Derby della Madonnina. O, dwa tysiące pięć?
Tak.
Jest.
Brawo. To został wam ten nieszczęsny Messi.
No i ten
Coupé i Mane.
P.
Sadio. Nie pamiętam, z kim strzelił, więc ja nie... Próbuję to odgrzebać cały czas tego, tego.
Mm. Co jest na tym C jeden? Bo
C jeden to jest Brazylia.
Mm-mm.
Nie, to jest nie Brazylia.
nie widzę, naprawdę.
Nie widać gościa, ale...
Możesz tam przybliżyć. Jak przydasz kont-, kliknij kontrol. Czekaj. Teraz kontrol, klikaj.
No jest.
A to alt, przepraszam. Alt.
To jest zaraz... Nie, to nie ma szans zgadnąć.
Nie, to, to sobie zostawię.
Okej. A się to wam podpowiem, że to jest, są amerykańskie drużyny ze sobą się mierzące.
Mhm. Dobra, to jeszcze raz spróbuję tego Gregory'ego Coupé. To jest Lyon Barca y, dwa tysiące jeden.
Tak.
Roberto Carlos, dziewięćdziesiąty dziewiąty z Francją.
Roberto Carlos to nie jest dziewięćdziesiąty dziewiąty z Francją?
Kurde, ta koszulka. To jest Barca, a Boże Barca, Brazylia, Francja, ale dwutysięczny.
Nie.
dziewięćdziesiąty ósmy?
Nie.
Mm, dwa tysiące trzy.
Nie.
dwa tysiące jeden.
Nie.
dziewięć siedem.
Tak. <laughs> Ale fajna tutaj poszła wyliczanka.
Jezus Maria. To nie, to, to nie powinno...
No i chyba spasujemy, bo ja nie pamiętam, z kim strzelił Sadio. Messi nic mi nie mówi, a tamten obrazek też pas.
Kurde, ale z kim ta Barca siedem jeden wygrała? To jest, to jest Liga Mistrzów.
Z pewną niemiecką drużyną.
To jest, czekaj, no ale oni mogli tylko taki oklep.
Czekaj, dobra, ja mam, spróbuję.
No dobra, to spróbuj, no. Po prostu i tak jest twoja kolej.
Chociaż w sumie jak powiem tą drużynę, przecież wpadniesz na nią i tak. A mogło to być z Wolfsburgiem i powiem, że to jest Barca Wolfsburg dwa tysiące siedem?
Nie.
Czekaj, ta koszulka była, widzę, że rok po tym, jak oni wygrali Ligę Mistrzów, albo jeszcze dwa sezony, bo się utrzymuje ta plakietka dłużej. Więc to jest według mnie dwa tysiące trzynaście Barca Wolfsburg.
Nie, to nie jest Wolfsburg.
Okej.
To jest Bayer.
Bayern.
Bayer w dwa tysiące dwunastym roku.
A.
Okej.
E, najszybszy hat-trick w historii Premier League autorstwa Sadio Mane z Aston Villą.
No z kim? Bo to powiedz tylko z kim, bo to jest dwa tysiące szesnasty, nie?
Aston Villa.
Z Aston Villą dwa tysiące piętnasty.
szesnasty? piętnasty, okej, piętnaście szesnaście.
A tutaj mamy Kolumbia U S A.
Kurde bele!
E, Kolumbia U S A, gol samobójczy Escobara, który przyczynił się do
Nie, nie. A.
A, no tak.
odpadnięcia Kolumbii i późniejszego zamordowania piłkarza w formie zemsty.
No i później go zabili, no.
Tak.
Ja pierdzielę, to jest pech.
Ale to był sezon piętnaście szesnaście, ten hat-trick z Sadio?
To jest...
Czy piętnaście szesnaście, czy czternaście piętnaście?
Proszę? E...
Masz napisane?
Wydaje mi się.
Nie masz napisane.
Co? E, przepraszam, nie, nie, e, już sprawdzę.
czternaście piętnaście czy piętnaście szesnaście?
Nie mam zapisane, już.
Wydaje mi się, że czternaście piętnaście, bo piętnaście szesnaście e, już e, chyba był w Live.
Mm.
Nie, jeszcze chyba nie. piętnaście szesnaście był w Live?
E...
Przed Live Kloppem wszedł? Przed Kloppem?
Nie, Klopp go sprowadzał.
No to...
dwa tysiące piętnasty w maju, czyli dwa tysiące czternaście piętnaście.
czternaście piętnaście, okej.
No nic, ja bardzo dziękuję jeszcze raz Adrianowi za przygotowanie tych przykładów. Większościowo rzeczywiście to są takie momenty, które mam wrażenie każdemu prawdziwemu fanowi piłki nożnej się kojarzą.
Tak, no kojarzą się, tak, tak. Tego Escobara nie ma szans było wymyślić, bo szczerze powiedziawszy, to tego zdjęcia nie kojarzyłem. Gdyby ktoś kojarzył zdjęcie, to automatycznie.
No tak, no.
A Messiego, kurczę, zapomniało się o tym siedem jeden.
Ale dało się odgadnąć. No.
Zapomniałem całkowicie o tym wydarzeniu.
A my widzimy się już pewnie jutro albo pojutrze na naszym kanale. Do usłyszenia.
Siema.
Dziękujemy, hej.
Hej.